Od razu powracam. Teraz wam pokażę, jak zrobić bez jakichś programów, cheatować sobie grę. Oczywiście wchodzimy na Minecrafta. No, przed chwilą nagrywałem i mam dla was smutną wiadomość. Będziemy musieli wszystko od nowa zrobić, bo został mi tylko kamienny miecz i został mi tylko kilof. Nie wiem dlaczego. Wszystko, co zbudowałem, mi się usunęło, bo przypadkowo zamiast wyjść z gry i zapisać, no to zrobiłem tak, że weszłem na ekran główny i usunąłem to z tego opaska, wiecie jak. No, dobra. Nawet wam teraz mogę to pokazać, patrzcie. Wam tylko pokażę. Ładuje się. Dobra, i zaraz wam pokażę tylko, jak to cheatować, żebyście mieli na przykład diamenty, nie? Takie coś. Czekajcie, bo jakiś lag jest. Widzicie? Nie ma domku, nie ma nic. Wszystko jest w dupie i tu był gdzieś domek, tutaj był domek, o. Jeszcze nawet spadłem. Dobra, więc w następnym odcinku będziemy to jeszcze raz robić, ale nie wiem, czy to samo, czy w tym miejscu, nie wiem właśnie. Dobra, więc przechodzimy do pokazania wam, jak cheatować grę po prostu. Nie wiem, czy w tej wersji się da cheatować, ale jak się nie uda, to ten filmik usunę i nie dam po prostu go i... Dobra. Survival. Czekaj, dobra, czekajcie. K, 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 done. Back. Czekajcie chwilę. Zaraz wracam znowu.
Dobra, już jestem. Jestem, musiałem na chwilę iść. Dobra, jestem. Czekajcie, podłączę ładowarkę, dobra. No i już możemy zaczynać nagrywanie, się czytuje. Dobra, na początek musimy włączyć sobie w opcjach całkowity peaceful, potem możemy włączyć survival już jak to zrobimy. I patrzcie, new. Na przykład mamy, czekajcie, flat, back, czekajcie, co ja robię, survival, flat, create. Co? What the? Chyba zostawiłem creative, dobra. Czekajcie, ja to usunę znowu. Chyba na tym świecie się nie da mieć tego. Czekajcie, zobaczymy, co pisze. Delete, delete. New, survival. Coś dopiszemy don. MC, czekajcie, to. Add, creative, create. No chyba na tym świecie się nie da mieć survivalu. Delete, delete, survival, dobra. Już powoli się tworzy. Mamy survival, to można to odróżnić od creative'a, bo dobra. Jak widzimy, mamy serduszka, wszystko mamy. Nie mamy nic w ekwipunku, nic przed nami nie stoi. Patrzymy się wprost. I patrzcie, i teraz wychodzimy. Miałem laga, dobra. Wchodzimy tutaj, dajmy kreatywę. Daj. Dajmy tak. Dajmy tak. I mamy kreatywa w tym czasie. I patrzcie. Na przykład, nie wiem. Mamy sobie tak, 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 tak. I czekajcie, i weźmiemy sobie diaks, diaks, diaks. Nie wiem. Dobra, najwyżej się wzbijemy w górę na...
Na tych diaksach. To będzie najłatwiejszy wzór do zapamiętania. I teraz patrzcie, stawiamy chyba tutaj nasz item, nie wiem tego dokładniej. I wychodzimy. Tylko że to jest troszkę z tym roboty, jeżeli chcielibyście mieć wszystko. To jest taki cheat. I patrzcie, wchodzimy, dajemy survival, dajemy back, wchodzimy. Nie wiem, czy tego nie usunięto, czy coś się nie stało. O, widzicie? Survival, a my mamy diamenty. Widzicie? Czary mary. Dobra. Jeżeli ten filmik Ci się spodobał, to daj lajka lub suba, nie wiem, co tam wolisz. Napisz komentarz, nie wiem. No i za chwilę jeszcze nagram Garry's Moda. To jest takie na Androida i to się ściąga na sklepie Play. Powiem wam nazwę potem. No więc czekajcie. No więc kończymy. Cześć.